Mówią, że Polska dymem stoi. Mówią, że Polska stoi wędzonkami. Z tego, co jednak obserwuję, Polska whiskaczami stoi. Coraz więcej piw zauważam na rynku wśród piwowarów domowych, warzonych z udziałem słodu whisky destylacyjnego, słodu po prostu whisky, whisky stout z reguły zaczynają się pojawiać. Dzieje się to w Trójmieście, dzieje się to w Polsce, dzieje się to również i w Bydgoszczy. Dlaczego tak się dzieje? No, dlatego, że ten słód zaczął się pojawiać i zaczął być dostępny. Być może gdzieś w radiu jadąc samochodem usłyszałem, że nasz kraj uwolni rynek alkoholi mocniejszych. No i tym samym w domach zagoszczą śliwowice, nalewki to już są śliwowice, czy po prostu whisky. Tak? Whisky robi się tak samo przecież jak piwo, tylko trzeba mieć do tego destylarkę. Wolno mieć, nie wolno użyć. Podobnie rzecz ma się z antyradarem, prawda? Nie lubię nawiązywać do polityki, ale no tak to już jest, że większość chyba polmosów i tak i tak nie jest chyba w pełni w kapitale polskim, więc dlaczegoż by nie uwolnić tego rynku? Słód whisky w takim razie wkracza w piwowarstwo domowe. No chyba nie ma co ukrywać, że w naszym kraju, tak mi się wydaje, jeżeli jestem w błędzie, to proszę mnie z niego wyprowadzić, ale browar wkroczył piwem Smoky Joe, czyli piwem z takim delikatnym zasypem whisky, gdzie pewnie jest to piwo pomysłu Bartka Napieraja, gdzie pewnie chcieli chłopaki wysądować rynek. No i potem pojawiła się i właściwie już została wersja fanowska, czyli z zwiększonym udziałem słodów whisky. Sam zrobiłem whisky stouta z udziałem 62 albo 65% słodów whisky destylacyjnych i takich typowo torfowych. No i dzisiaj piwo z Bydgoszczy, z browaru Kuchenny Bronxx. Piwo, którego styl chodzi mi już od dawna po głowie. W drugiej linijce macie zaznaczony styl. Bardzo ciekawe może być piwo. Jestem bardzo ciekawy efektu, który tutaj znalazł się w butelce. Niespodziewanie biały kapsel do czarnego piwa. Co my tutaj mamy? Kuchenny Bronxx. Jest to piwo z bydgoskiego depozytu. On jest w sklepie Bydgoszczy. Homebrew.pl, chyba coś takiego. Skrzyneczka stoi. Whisky Oak Aged Old Ale. No kurczę, czego się tu spodziewać? No pewnie aromatów whisky, czyli torfowych, spalonych gum i tak dalej. Oak, płatki dębowe, piwo starzone, Górnej fermentacji. Ekstrakt potężny, 20,2, alkohol nie dużo mniejszy, bo 9%. Piwo zabutelkowane 4 października, 58 IBU. Cóż, jedziemy z tym tematem. Nagazowane nisko, bardzo dobrze. Nagazowane pewnie w jakiś 1,9 fol, tak jak się gazuje Irish Stouty. No, klimaty zbliżone do Barley Wine'a, do Risa, do Imperatora Bałtyckiego. Co tutaj czuć? Czuć likierowość, taki likier, czuć praliny, czuć czekoladę, czuć dębinę. Ale jakoś słodów whisky, no, na razie przynajmniej nie wyczuwam. Lejmy, piękny kolor, rubinowy. Pianie trochę pomogę, chociaż widzę, że nie muszę. Proszę, to szkło dosyć ciekawie oddaje. Nie mam dzisiaj oświetlenia, ale myślę, że kręcę to za dnia, więc nie musi być jakieś tam światło. Rubinowe przebłyski. Piwo czarne, nieprzejrzyste, piana kremowa, tworzy obrączkę, za to dobrze zbudowana, wydaje się pianą trwałą ku mojemu zaskoczeniu, bo jest tu aż 9% alkoholu. Piwo nie jest czarne, piwo jest rubinowe, krótko mówiąc, tutaj w przewężeniu. Natomiast tulipan oczywiście nieprzejrzysty, piwo klarowne, nawet bardzo klarowne jak na styl, jak na piwo domowe. Zobaczmy, co w aromacie. No, w aromacie wino jęczmienne, trochę czekolady, jak już powiedziałem, takie, ja ten aromat kojarzę z Mon Chéri, czyli z czekoladkami, z wisienką i z odrobiną alkoholu w środku, likierem. Dość intensywnie, i to dobrze, czuć, ja zamknę to piwo, nie wiem, czy znacie taki patent, wkłada się takie coś, to za tak zwanej komuny, której nie było. Generalnie to trzeba zamknąć. Zamyka się na taki patencik i słuchajcie, jest. Wracajmy do piwa, bo piwo jest idealne, przynajmniej na razie. Bardzo dużo dębiny w aromacie. Cóż, przejdźmy do smaku. Piana powoli znika, ale to nie jest zaskoczenie, tu jest aż 9% alkoholu, a jak wiemy, alkohol to niszczycielska moc dla piany.
No. I teraz tak, tak jak w aromacie w ogóle nie było praktycznie czuć torfu. Ciekawy jestem procentowy, jaki tu jest procentowy zasyp słodu whisky, jeżeli jest. Ale jest, bo czuć go w smaku. To ciekawe doświadczenie. W smaku również taki... Nie piłem koniaku, albo piłem, nie pamiętam, ale generalnie kojarzę ten smak właśnie z koniakiem, z Napoleonem, czyli z likierem. Piwo, tu już nie ma żartów, to piwo jest, nie odbierzcie tego źle, jest tłuste, gęste, jest oleiste, jest fajnie. Smoky Joe to ekstrakt 16, tutaj mamy aż 20, ale to nie jest Smoky Joe, to jest wino starzone z płatkami dębu. Ciekawe ile było na fermentacji cichej. Podejrzewam, że co najmniej 30 dni. Zobaczymy, czy dobrze myślę. Kolor doskonale współgra z aromatem i smakiem. To piwo nie jest sesyjne, to jest, chociaż powiem tak, goryczki tutaj nie ma. I dobrze, bo ona tu by się chyba słabo komponowała. Goryczka jest, goryczki chmielowej. Goryczka jest, ale ta goryczka raczej należy do goryczek rozgrzewających, alkoholowych. Nie jest długa, na finiszu ona zaraz znika, rozgrzewa przełyk. Doskonałe piwo na zimę. No, to jest pozycja bardzo podobna, jak już powiedziałem na początku, do Risa, do Barley Wine'a, do czegoś w stylu Imperatora Bałtyckiego, czyli piwo rozgrzewające. Piwo, które tak naprawdę powinno być zabutelkowane w pojemność 0,3, no bo 9% alkoholu to już nie są przelewki. Piwo wyśmienite. Oczywiście dla mnie za mało jest whisky, słodów whisky, ale nie jest to wada. To piwo, podejrzewam, nawet mogło być wypite przez moją żonę, która goryczkę w ogóle nie za bardzo toleruje. <clears throat> Tu jest goryczka alkoholowa, jest likierowość, piwo jest tłuste, gęste. W smaku czuć słody whisky, w aromacie nie, ale w smaku również czuć dębinę, którą przede wszystkim czuć w aromacie. No, nie ma lacingu, bo to wszystko spływa w takiej tłustej formie po szkle.
No, ten styl chodzi mi po głowie. Chciałbym ten styl uwarzyć na koniec sezonu 2015-14, może tak, bo tak go zacząłem. A więc gdzieś tam w marcu, w kwietniu ja to taki styl uwarzę, żeby go wypić na zimę. Przypomnę, Whisky Oak Aged Old Ale. Świetny pomysł na etykietę, słuchajcie. Jest to taka etykieta z moich czasów, typowo taka jakby ze skupu makulatury. Ciekawe, jak tą czcionkę uzyskał piwowar. Taka czcionka maszynowa. Bardzo fajna, bardzo fajna. Kuchenny Bronx. No, widać, że znasz się, kuchenny Bronxie, na tym, co robisz. Ciekawy styl, odwaga. Piwo świetnie sklarowane. Ciekawe, czy czym, czy mchem, czy tabletką. Klasa. Klasa sama w sobie. Dobre doświadczenie dla mnie, aczkolwiek ja będę chciał dodać do czegoś takiego dużo więcej słodów whisky. I też pójdę w taką stronę. Myślę, że nie zrobię piwa czarnego, tylko takie jak to, czyli takie klarowne, rubinowe, dystyngowane piwo. Pozdrawiam Bydgoszcz. Super pozycja, świetny pomysł. Do zobaczenia.